Czujesz ten cień nad głową? To nie chmura, to cierpliwość.
Budujesz coś z niczego, składasz cegła po cegle. Nie widzisz, że na dachu już czekają. Cierpliwi, spokojni, czas po ich stronie. Wiedzą, że prędzej czy później ciepło przyciągnie wzrok. Każdy ruch zostawia ślad na papierze, każdy oddech ma swoją kolumnę, swój wiersz. Rytuały co miesiąc, kapłanom trzeba składać, kto nie składa, ten szybko zostaje złożony.
Krążą, patrzą, notują coś w chmurach. Ty liczysz grosze, oni liczą twoje liczenie. Labirynt korytarzy, gdzie każde drzwi to pułapka. Wejść łatwo, wyjść, zapytaj tych, co próbowali. Ciepło przyciąga skrzydła, im wyżej wzlatujesz, tym więcej cieni. Buduj, buduj, mały budowniczy, ktoś już liczy, ile może zostać. Ciepło przyciąga skrzydła, im wyżej wzlatujesz, tym więcej cieni. Buduj, buduj, mały budowniczy, ktoś już liczy, ile może zostać.
Strażnicy bram chcą wiedzieć, skąd i dokąd. Każda cyfra musi mieć swoją historię. Opowiadasz bajki, które muszą się zgadzać co do grosza, co do dnia, bo pamięć mają dobrą. Armia w szarym, oczy zimne jak ekrany. Przychodzą z pytaniami, które znają odpowiedzi. Szukają dziur, których nie ma, znajdują te, których nie widziałeś. Tak działa magia, znikąd powstaje dług.
Księgi jak modlitewniki, musisz znać każdy wers. Pomyłka to herezja, herezja to stos. Kiedyś palili ludzi, teraz palą firmy postęp. Dymu mniej, popiołu tyle samo. Ciepło przyciąga skrzydła, im wyżej wzlatujesz, tym więcej cieni. Buduj, buduj, mały budowniczy, ktoś już liczy, ile może zostać.
Płacisz za oddech, płacisz za ruch, płacisz za to, że płacisz. Tak tu karmią maszynę. Sępy nie zabijają, sępy tylko czekają na zmęczenie, na błąd, na moment słabości.
Wkoło pełno doradców, każdy zna drogę przez bagno, przez las. Za opłatą oczywiście jedni karmią, drudzy golą, trzeci patrzą z góry, a ty biegniesz z pustą taczką pod górę. Mówią, że tak musi być, że to cena za wolność. Wolność budowania czegoś, co nie jest twoje, bo na końcu i tak przyjdą policzyć, co zostało z tego, co zostawili. Ciepło przyciąga skrzydła, im wyżej wzlatujesz, tym więcej cieni. Buduj, buduj, mały budowniczy, ktoś już liczy, ile może zostać. Ciepło przyciąga skrzydła, im wyżej wzlatujesz, tym więcej cieni.
Buduj, buduj, mały budowniczy, ktoś już liczy, ile może zostać. Cień się nie spieszy, ma czas, ma cierpliwość. Ty budujesz, on czeka.